I thought we could be here forever. Now it seems that we're lost in a memory.
No hej! Słuchajcie, pakuję bardzo ładną rzecz i dlatego Wam ją pokażę, <laughs> żebyście zobaczyły, jakie cuda można kupić w lumpeksie, jak się mocno chce i dużo chodzi. Dziewczyny, okazje są, tylko trzeba się troszeczkę nad nimi pochylić. Zobaczcie. Pakuję taką, czy to się może podobać albo nie, prawda? Bo nie każdy lubi takie wściekle kolorowe kurtki. Ja na przykład bardzo lubię, aczkolwiek no ja bym wolała całą niebieską, bez tego żółtego, no ale tam kij. Zobaczcie, jest to puchowa kurtka Ralpha Laurena. Tutaj ma sygnowane na... Jeżeli ktoś lubi, bo jak ktoś to wiecie, to można zedrzeć. Chociaż obawiam się, że tak szybko nie zejdzie. W każdym razie jest to męska kurtka w rozmiarze XL. I powiem Wam, że ubiłam wczoraj świetny interes z panem Jackiem. Pan pojęcia nie ma, że ja kręcę filmiki, <laughs> więc bo skąd miałby wiedzieć. Ale gdyby pan kiedykolwiek oglądał, przez przypadek trafił na film ten, to ja bardzo serdecznie pozdrawiam i niesamowicie miło się robiło z panem interesy. I zgodnie z umową zaraz biegnę do punktu, żeby oddać paczkę. <laughs> Ale sam kolor, zobaczcie, jak pięknie oczy wyglądają przy takim kolorze. Cudo, nie? Także ja bardzo szybko pakuję tą kurtkę i lecę do punktu, bo gdzieś za godzinę powinien być kurier, żeby ją odebrać, ale chcę już, wiecie, mieć z głowy, żeby przypadkiem nic się nie stało. Także w sumie to nie wiem, po co Wam to mówię, ale jest taka ładna, <laughs> będzie ładny kadr niebieski. A dla pana Jacka, gdyby kiedykolwiek przez przypadek obejrzał ten film, chociaż nie ma bladego pojęcia, kim ja jestem, to ja bardzo serdecznie dziękuję i naprawdę super robiło się z panem interesy. Pakuję i uciekam. Patrzcie, dziewczyny, ile tutaj się marnuje owocu, ile można by było na przykład winka zrobić albo czegoś takiego. One co prawda są przy samej dwupasmówce, więc no <laughs> metali ciężkich to one mają w sobie super ekstra ilość, ale zobaczcie, jaka jest ich ilość. Te drzewa to aż się po prostu uginają, z każdej strony jest tyle owoców i wszystkie wystają poza ogrodzenie, więc można by było jeść ile wlezie. To ostatnie to może już jakoś <laughs> jest chronione trochę przez szpaler drzew poprzednich, ale Pierwsze, zobaczcie, jakie cudowne mirabelki. No po prostu są przepiękne. I patrzcie, ile jest drzew tych mirabelek. Ja w ogóle bardzo lubię mirabelki, tylko denerwuje mnie to, że nie można tak, wiecie, normalnie wydrylować ich, ani rozciąć i wyjąć pestki, bo one się ten miąższ się mocno trzyma pestki w mirabelkach. Patrzcie, ile tego jest. I wszędzie normalnie. A tu takie malutkie mirabeleczki się rozsiały. I są. Larciu! I patrzcie. Tu przechodzimy od drugiej strony i jest kolejna mirabelka. Tutaj nikt nie mieszka, tutaj jest ogrodzenie parkingu. Właściwie takiego miejsca, gdzie garaże stoją za ogrodzeniem. I następne mirabelki. <laughs> Jest po prostu obłędna ich ilość. Aż żal, że to wszystko tak spada i one tak rok w rok owocują w takiej masie. Patrzcie, ile można by było ludzi wykarmić, robiąc pyszne dżemolady. Dajcie znać, jeżeli ktoś wie. No bo zdrowy rozsądek podpowiada, że one nie bardzo nadają się do jedzenia, jako że tu już mamy dwupasmówkę, na której jest ruch niemiłosierny. A z drugiej strony, no może by tak było, można coś uratować. Tutaj
No hej! Powiem wam, że tak zmęczona to ja już dawno nie byłam. Się ledwo na nogach trzymam. Powiem wam, że pracuję dzisiaj od godziny... Znaczy pracuję, no wstałam o 3:30, bo musiałam być dzisiaj wyjątkowo o 5:30 w pracy, a nie o 6:00. I jestem nieprzytomna. Wyszłam z pracy o 15:00, czyli po 9,5 godzinach pracy. Prosto z pracy pobiegłam do siebie do pracy, ponieważ obiecałam dwóm klientkom, że dzisiaj na 100% wyjdą ich paczki. Więc biegłam, znaczy nie, no jechałam samochodem, ale w międzyczasie jeszcze byłam zrobić zakupy. I jeszcze byłam odebrać przesyłkę z paczkomatu, bo nie wiadomo dlaczego wywalili mi paczkę niedaleko pracy, chociaż ja nigdy w życiu nie korzystałam z tego paczkomatu i nigdzie nie mam go ujętego jako punktu odbioru, więc w ogóle tego nie rozumiem. Natomiast dojechałam, była 16, dokładnie 11 i musiałam szybko spakować dwie, a w sumie trzy paczki, bo doszłam do wniosku, że jak już w jedno miejsce mam je zanieść, to spakuję wszystkie trzy z tego samego punktu odbioru. Resztę będę pakowała jutro, bo jutro idę na 14, ale po prostu dziewczyny, ja myślałam, że umrę i po prostu tak mnie bolą ręce. Wiecie, co ja dzisiaj zrobiłam? Ja lubię dużo fizycznie pracować. Raz, że mam trening, dwa, wiecie, wzmacniają mi się mięśnie i nie muszę już takiej siłówki w domu uskuteczniać. Ale padło pytanie, bo byłyśmy dzisiaj na przyjęciu towaru u siebie w pracy.
Zresztą chyba już wiecie, gdzie pracuję, bo ostatnio nie zdjęłam plakietki, jak się witałam z Misagi, więc kto patrzył uważnie, ten już wie, że pracuję w Reserved. I słuchajcie, na przyjęciu towaru rano byłyśmy dwie takie niefunkcyjne, czyli wiecie, takie od czarnej roboty, jak to ja w tej chwili. No niestety każdy musi swoje szczeble przejść, więc padło pytanie, która z nas bierze się za rozpakowywanie kartonów. No wyobraźcie sobie jakieś tam, ja nie wiem, ile tych kartonów jest, no ale 10 takich kartonów ogromnych, takich o, tu, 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 każdy wypełniony ciuchami, nie? Więc ja nie lubię się tam ślimaczyć przy tych ciuchach. Jeżeli mogę zrobić fizycznie coś szybkiego, znaczy w sensie szybko się ruszać, to ja bardzo chętnie, ponieważ ja o 5:30 to w ogóle nie myślę i potrzebuję zadaniowego takiej funkcji zadaniowej do wykonania, czyli nie rozkminy życiowe, jakieś ciężkie algorytmy i takie inne, tylko po prostu fizolka. Więc ja na ochotnika zgłosiłam się, że ja chcę. Więc moja praca polegała na tym, <laughs> słuchajcie, że rozpakowywuję te wszystkie kartony, wyrzucam zawartość ich z kartonów i robię to w tempie, ponieważ ja jestem jedna, a czekają 3 osoby, które rozkładają te rzeczy z tych kartonów. Więc wyobraźcie sobie, jak się rzucam na te kartony, biegam z nimi, <laughs> targam je, bo niektóre to są tak ciężkie, bo na przykład same buty męskie w nich są, więc są potężnie ciężkie. I wszystko tempo, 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 bo wszystkie działy Reserved trzeba rozpakować. I jeszcze, żeby nikt przy stole, kto dalej to rozpakowywuje, nie stał, wiecie, bezczynnie, ponieważ jest czas tylko do 9 rano, żeby to zrobić. Nawet nie do 9, do 8:30, bo potem już trzeba sprzątać, doprowadzać sklep do porządku, śmieci wyrzucać, więc ja to wszystko zrobiłam sama. Wszystkie te kartony rozpakowałam, wszystkie te kartony potem poskładałam, popakowałam je w inne kartony, to znaczy, wiecie, no w jeden karton składa się i zbiorczo wszystkie. Boże drogi, potem to wszystko jeszcze pozbierać folię, wszystko osobno posegregować, potem zapakować to na wózki, którymi zjeżdża się windą towarową, żeby można było potem na wewnętrznym takim śmietniku rozpakować, znaczy dobrze, rozpakować i wyrzucić. I wiecie co, i jeszcze jak wyrzucałam tą folię i podnosiłam z podłogi, znaczy z ziemi, znaczy z, nie wiem z czego, no z kostki brukowej, nie wiem nawet jaka tam jest nawierzchnia, i podnosiłam i słuchajcie, z całej siły wyrżnęłam potylicą, nie, potylica to dalej, no to czubkiem głowy tutaj aż normalnie huknęło, wiecie, jak są te ogromne metalowe bajadery, te kontenery, do którego wrzuca się śmieci i one mają taki uchwyt, takie ucho metalowe.
Bo one są na kołach i je można ciągnąć. To jest taki uchwyt, który, no... Słuchajcie, przywaliłam z całej siły, ale po prostu tak jebitnie przywaliłam, że mi się nogi w kolanach ugięły i usiadłam po prostu dupą normalnie na betonie. I ja się bałam, że mam wstrząs mózgu, ponieważ momentalnie zrobiło mi się czarno przed oczami, no ale że czarno to jest logiczne, ponieważ mocno uderzyłam się w głowę, ale do tego zrobiło mi się jeszcze niedobrze, chciało mi się wymiotować. Jezus, ten dzień się tak zaczął, że szok. I jeszcze rano dzwonię, piszę do Przemka rano, bo on wstawał o 6, a ja zamykałam go na klucz, no po 5 parę minut. I piszę do niego, że do godziny 9 mam zamknięty telefon w szafce, bo nie ma możliwości nawet odbierania i nie można się rozpraszać w żaden sposób, bo to jest wszystko akord. Więc mówię mu, że jak coś chce, to niech pisze, a ja oddzwonię po 9. I słuchajcie, ja patrzę, wyjmuję z szafki telefon po 9, a on do mnie pisze, że zamknęłaś mnie na dolny zamek, a ja nie mogę wyjść z domu, bo zostawiłem klucze od domu w samochodzie. Pies niewyprowadzony, on nie poszedł do pracy. Ja mówię, Chryste Panie, co jest? Więc biorę telefon i dzwonię do niego. On nie odbiera telefonu, więc już w ogóle normalnie mówię, nie, no nie, no nie, ale skoro nie odbiera telefonu, to znaczy, że jakoś wylazł z tego domu. Okazało się, że Przemek zadzwonił do swojego taty, żeby tata przyjechał do domu, do nas. Wychylił się Przemek z okna. Dzięki Bogu samochód stał pod domem, bo inaczej trzeba by było, wiecie, rzucać ojcu klucze. Otworzył ojciec drzwi od samochodu, znaczy wyjął kluczyki z samochodu. Sorry, że się tak seplenię, ale autentycznie jestem tak zmordowana, że ledwo żyję. Wyjął te klucze z samochodu, no i wszedł na górę i dał mu te klucze, więc Przemek wyszedł z psem, ale ja o tym wszystkim dowiedziałam się dopiero po 10, jak on łaskawie do mnie oddzwonił. No ja wiem, że on też był zajęty, ale mógł mi chociaż wysłać SMS-a pod tytułem wyszedłem już, nie musisz się martwić, prawda? Ale nie, zostawia ci tylko taką informację, że nie może wyjść z domu i myśl sobie co dalej, prawda? No, mężu mój, wcale ci nie dziękuję za takie załatwienie sprawy. Dzień dzisiejszy był straszny. Mówię wam, jestem tak potwornie zmęczona, że jedyne, co mi przychodzi do głowy, to zrobić sobie dużo pysznego jedzenia. Dzięki Bogu wczoraj zamarynowałam sobie kurczaka i dzisiaj będę robiła kurczaka. Powiedzmy, że po chińsku, on tam niewiele ma wspólnego z chińszczyzną, ale będę robiła z mieszanką warzyw chińską.
Mówię Wam, jak ja się dzisiaj położę, to będę spała do jutra rana. <laughs> No bo jakżeżby inaczej, prawda? Ale powiem Wam, że nie mam siły. Autentycznie nie mam kurka blada siły. No ale trudno. Dostawy towaru na szczęście są tylko 2 razy w tygodniu i nie na każdej dostawie w każdym tygodniu się jest. Więc u mnie to tak średnio wypada raz w tygodniu, raz na 2 tygodnie, bo w zeszłym tygodniu nie byłam na przyjęciu towaru. Także może jakoś przeżyję. Dobra, zabieram się za robienie obiadu. A, i jeszcze Wam pokażę. Kupiłam dziecku. Dziecko moje nie ogląda moich filmów, w związku z powyższym się nie dowie. I za karę, bo gdyby oglądało filmy mamusi, to by wiedziało, że mamusia kupiła taką pyszną czekoladę. Słuchajcie, weszłam do Biedronki i znalazłam czekoladę wedlowską, likier o smaku likieru Bombardino. Nigdy nie piłam likieru Bombardino, ale tak oto wygląda ta czekolada. Delikatna, rozpływająca się w ustach mleczna czekolada z wyrazistym nadzieniem o smaku likieru Bombardino to dawka przyjemności, która umili Ci długie zimowe wieczory. Ta, bo Gabryśka to utrzyma to do zimy. Oraz pozwoli poczuć włoskiego après-ski. No dobra, niech i tak będzie. A, i to było w promocji. Tu jest 286 gramów, ta czekolada ma i była znaczy nie przeceniona, to jest pełnowartościowa czekolada, tylko była w promocji z kartą Biedronki. 11,99 kosztowała normalnie, a na 7,49 albo 7,99 była przeceniona, także 4 złocisze w dół. Co się ceni, bo dzisiaj jedna czekolada to kosztuje tyle, że same wiecie ile, nie? A likier Bombardino nigdy nie piłam. Być może dziecko da mi spróbować, to będę bardzo wdzięczna. Dowiem się przy okazji, co to jest.
We keep seeing their eyeballs glued to us on the sidewalk. But that look
Nie byłabym sobą, gdybym nie zostawiła po raz kolejny statywu w pracy. Powiem więcej, nie dość, że zostawiłam statyw w pracy, to zostawiłam jeszcze statywy w pracy. <laughs> No Jezu, i zabrałam i ten domowy do pracy i zostawiłam go w pracy i ten, który miałam w pracy, też został w pracy, bo generalnie mam 3 statywy. Trzeci w ogóle nie wiem, gdzie jest, a mam jeszcze czwarty do nagrywania w pionie, którego miejsce zamieszkania jest mi kompletnie nieznane. Nie wiem, co z nim zrobiłam, dlatego też nagrywam z ręki w tej chwili. Robię sobie herbatkę i idę na balkon. <laughs> I powiem Wam, że ta herbata to jest niezły zamiennik kawy. I mówię to ja, osoba, która mówiłam, że kawę można zastąpić tylko kawą. A jaka to herbata i skąd jest, to już Wam mówię. Wiecie, że siedzę pod kocem na balkonie? Albo ja jestem tak potwornie zmęczona, co nie jest niemożliwe. Chociaż już dochodzę do siebie, wiecie, tak odtajałam, zjadłam to pyszne, komfortowe jedzonko i czuję się już znacznie lepiej. Ale chyba rzeczywiście robi się chłodniej, co mnie trochę przeraża. Tym bardziej, że byłam w Biedronce dzisiaj, tak jak Wam mówiłam, i widok, który tam zobaczyłam na półkach, bardzo mnie zestresował, bo wiecie, dynie się pokazały. Dziewczyny, pokazały się dynie, takie piękne, cudowne, pomarańczowe piłeczki. No ale kurna, dynie to jesień, prawda? Od razu przypomniałam sobie mój pomarańczowy kubek w kształcie dyni i doszłam do wniosku, że to jest, kurde, niby 1 sierpnia, bo dzisiaj jest 1 sierpnia i niby to jest początek drugiego miesiąca wakacji, a ja się poczułam, jakby to już był koniec tych wakacji. Ale jaki tam zresztą koniec wakacji, tak jakby to już był początek jesieni. I tak mnie to mocno zestresowało. No wiadomo, na razie to jest jeszcze mało stresujące, ponieważ na dworze jest cieplusieńko. Ale czy nie uważacie, że to jest szok dynie w sierpniu pierwszego w sklepie? Jakim prawem, ja się pytam? Co prawda 2 tygodnie temu pokazywałam Wam dynie w ogródku, ale co innego dynie w ogródku, piękne, takie jasne, a co innego takie pomarańczowe, piękne, dorodne dynie, które ewidentnie, jednoznacznie kojarzą się z jesienią. Ja nie chcę jesieni, ja bardzo przepraszam, ale ja nie chcę jesieni. Ja nie chcę gorącego, znaczy gorące chcę, ale nie takiego, nie chcę takiego obezwładniającego, gorącego, upalnego lata. Ale nie chcę też jesieni. Czy nie może być coś pomiędzy? Nie może być ciągle 26, nawet 8 stopni? Musi być od razu 39 albo 15? No ja nie chcę 15, absolutnie. A propos pomarańczowych rzeczy, to właśnie to jest ta herbata, którą Wam mówiłam, że niemalże może zastąpić kawę, ponieważ jest tak potwornie mocna. Ja tą kawę dostałam od mamy teraz, jak byliśmy Gabrysię odwieźć i mama mówi, a moja mama to jest osoba, od której ja nauczyłam się pić zarąbiście mocną czarną herbatę. No i mama mówi, wiesz co, że to jest tak mocne, że ona pije to zaparzając na 2 razy. I wiecie, co Wam powiem? No ja tego nie zaparzam na 2 razy, ponieważ
Ja naprawdę kocham mocną czarną kawę. Jeżeli już piję czarną kawę, Jezu, kawę, herbatę. Jeżeli już piję czarną herbatę, to ona musi być właśnie wykręcająca twarz. To musi być coś, w czym jednoznacznie tą teinę czuć. Bez żadnych podrób. Żadne słodkie mieszanki mnie nie interesują. Owszem, piję też herbatę z sokiem malinowym jesienią. Jak jest tak okropnie zimno, to wtedy, wiecie, soczek malinowy do herbatki. Ale generalnie, jak chcę się napić, tak wiecie, szczególnie w upały, to ja piję gorącą czarną herbatę. Nie bez powodu ci, którzy mieszkają w stepach, tak dobrze mówię? W stepach, na stepach? No w tym gorącym, nie, jaki, juk, jaki, juk. Boże, weźcie, przepraszam was, ale ja dzisiaj bredzę. O zwierzętach mówię, nie o roślinach. Jaki? To gdzie to są? To nie są stepy, to jest... Dobra, w każdym razie ci, którzy nomadowie, piją w największe upały właśnie gorącą czarną herbatę z łojem, jaka. Więc jeżeli oni to piją w upały i od tego jest im chłodniej, to znaczy, czy chłodniej, no nie wiem, czy chłodniej jest im w momencie, w którym piją, na pewno jest im bardziej gorąco, ale podobno taka herbata wychładza, dlatego też wiecie. Ja tak idąc drogą nomadów, piję sobie coś takiego. No wykręca twarz, ale uważam, że jest pyszna. I to jest Twinings, nie wiem jak to się nazywa, English Breakfast. Ja nie wiem, czy to jest na breakfast, bo na breakfast to chyba powinna być, a może właśnie powinna być mocna, taka, która pobudza. Golden and well-rounded. Podejrzewam, że mama dostała to od jakiejś pacjentki, bo mama różne dziwne rzeczy dostaje od pacjentek swoich. W środku tak wygląda taka piękna, złota torebka. Herbata jest naprawdę dobra. Nie wiem, czy jest u nas w sklepach, bo nic po polskiemu nie ma. I żeby było jeszcze ciekawiej, to jest Ethical Tea Partnership. A żeby było jeszcze ciekawiej, to jest to coś certyfikowanego. We are a member of Ethical Tea Partnership. Także piję etyczną herbatę. Rozumiem, że ludzie, którzy pracowali przy zbiorach tej herbaty, byli wynagradzani odpowiednio i warunki ich pracy były znakomite. Dobra, no i to już jest chociażby jeden z powodów, dla którego warto pić tę herbatę. No ale wiecie, ja nie o tej herbacie chciałam, tylko właśnie chciałam wam powiedzieć o tych dyniach. Te dynie mnie <laughs> zestresowały na maksa. Druga rzecz, która mnie stresuje, to jest to, że kompletnie nie mam czasu na to, żeby czytać cokolwiek. Powiem wam, że moje dni teraz przy pracy, no uważając YouTube za jeden z moich etatów, to pracuję na 3 etatach.
Nie mam czasu przeczytać nawet jednej strony. Tak mało spędzam czasu u siebie w pracy, a to wtedy tam, wiecie, słuchałam audiobooków. Nie mam kompletnie na nic czasu. To jest bardzo ciężki fizyczny czas w moim życiu, ale wiem, że to do czegoś prowadzi. To nie jest bezsensowne urabianie się po łokcie, tylko mam swój obrany cel, którym jest właśnie wyprostowanie mojej sytuacji finansowej. Więc nie narzekam, tylko intensywnie pracuję. No. I zaczynam pomału widzieć, że jest szansa, żeby tam <laughs> troszeczkę coś podprostować. Oj, dziewczyny, nie bierzcie kredytów. Jeżeli nie musicie, to nie bierzcie. Ja wzięłam kredyty z najgłupszych powodów, to znaczy, żeby ratować coś, co już tonie. I jeżeli coś tonie, słuchajcie, i nie jest to nikt z ludzi ani zwierząt, których macie wokół siebie, to pozwólcie temu utonąć, bo jeżeli to tonie i już jest tam głęboko pod powierzchnią, to nie ma sensu ratować, bo w tym przypadku ratunek jest bardzo drogi i nie przyniósł żadnego <laughs> rezultatu, wręcz przeciwnie. Wszystko się tak jak miało utopić, tak się utopiło, a kredyty ciężkie do spłacenia zostały. I teraz zamiast pracować na 3 etatach i czerpać z tego jakieś przyjemności, no to ja oddaję bankom i cieszę się z tego, że w ogóle mam co tym bankom oddawać, bo gdyby nie to, że udało mi się tą pracę złapać teraz, to wisiałabym równo. Wisiałabym równo. Także jak nie jest to kredyt na najbardziej życiowe potrzeby, takie niekonsumpcyjne, to nie bierzcie. I to jest najlepsze. Ja zawsze byłam przeciwnikiem kredytów. Natomiast w tym momencie, nie wiem, jakaś zaćma mi spadła na oczy i podjęłam najgłupszą z decyzji, jaką mogłam podjąć, czyli zaczęłam się ratować kredytami. Na szczęście nie były to jakieś ogromne kredyty. Nie miałam nawet takiej, wiecie, zdolności kredytowej, żeby takie ogromne kredyty zaciągnąć, więc nie jest aż tak źle. Natomiast bardzo chciałabym, żeby jak najszybciej ta moja głowa się uspokoiła. Dlatego też chcę to wszystko jak najszybciej spłacić. I wreszcie mieć czas na czytanie książek, bo tak mi tego strasznie brakuje. Ale w tę sobotę nie pracuję. W tę sobotę będę sama, bo Przemek z Sebastianem jadą sobie na taką męską wycieczkę, Gabryśki nie ma, więc będę sama i wiem, już powiedziałam to dzisiaj Przemkowi, że ja do 13 siedzę w łóżku i czytam książki.
No. Trzymajcie kciuki, żeby mi się udało poczytać trochę książki. I trzymajcie kciuki, żeby udało mi się trochę odpocząć. Ja wiem, że są ludzie, którzy znacznie ciężej ode mnie pracują i wykonują dużo bardziej odpowiedzialne prace, natomiast wiecie, nasz problem jest dla nas najważniejszy, najbardziej nurtujący i najcięższy. Więc ja mówię tutaj z własnej perspektywy. Rozgadałam się strasznie i troszeczkę dzisiaj ponarzekałam, ale to tak wiecie, troszeczkę tylko. Mam nadzieję, że jak odpocznę i się wyśpię, to jutro się obudzę z zupełnie inną energią i przestanie mi się język plątać. Także <laughs> piję tą herbatkę, idę jeszcze na długi spacer z Larą, siadam do montowania vloga, a potem idę spać i wstaję jutro już, wiem to na pewno, bo tak sobie obiecałam, wstaję w dużo lepszym nastroju i mam nadzieję, będę nagrywać kolejnego jakżeż pozytywnego vloga, no przynajmniej taką mam nadzieję. Dziękuję Wam za dzisiaj i jedno przypomnienie. Pamiętajcie, że jeżeli wiecie coś na temat, czy można w jakikolwiek sposób przerabiać śliwki, które rosną przy ulicy, to dajcie znać, bo bardzo mnie to nurtuje i znów jak dziś przechodziłam obok tych mirabelek, to serce się kroi, że tak spadają na ziemię. Trzymajcie się ciepło, kochani, i do zobaczenia już w poniedziałek. Buziaczki, pa pa!
We keep seeing their eyeballs glued to us on the sidewalk. But that look could kill. Oh, they are trying so hard to find all the weaknesses inside, but it's gonna spill. Oh, can we take a minute, turn and face the critics? Let's put flowers in our hair like we don't care. And dance a village clown moves. Nobody's stopping.